Witam Was, tu Szalony Kolekcjoner. W poszukiwaniu przygody trafiłem dzisiaj nad piękną, malowniczą rzekę, idealną do spływów kajakowych. Jadąc, żeby nagrać film, rozwiązanie konkursu kart na drzewie, trafiłem na opuszczony ośrodek. Ośrodek kiedyś należał do wojska, teraz nie wiem, czy jest, stoi opustoszały. Zobaczcie, jak to wygląda z tej strony, puste domki. Jest ich mnóstwo, około 20-30. Aż żal się robi, że to wszystko w sezonie stoi puste. Tutaj mamy przygotowane rozwiązanie konkursu. To znaczy rozwiązanie konkursu. Wielu z Was typowało karty. Nie chciałem być stronniczy, nie chciałem wybierać, kto był pierwszy, drugi lub trzeci. Dlatego postanowiłem sobie wydrukować wszystkich tych, którzy typowali, jakie karty znajdują się na drzewie. Teraz poczekajcie, postawię sobie kamerkę. No, zrobimy to tak. I tak macie tutaj właśnie spisy. Zrobimy tak. Teraz te spisy wezmę, potnę. Tak, żeby każdy... O. I wrzucę to do maszyny losującej. W tym celu znalazłem sobie coś takiego. Czekajcie, to jeszcze nie wszystko. Następny zestaw. Tak, żeby wszyscy mieli szansę. Przynajmniej nie będę musiał argumentować, dlaczego ten wygrał, a nie inny. Też to wsypuję do maszyny losującej. Jeszcze jeden zestaw z waszymi nikami z YouTube'a. Ciach. Także trafia do maszyny losującej. Teraz będzie jak w totolotku, trzeba będzie. Czekajcie, to jest puste. Trzeba będzie to wymieszać. A więc tak. Za chwilę podam zwycięzcę. Zwycięzca prosiłbym, żeby na PW podał mi swój adres. Dostanie ode mnie 5 saszetek, tak jak widzicie, z serii Match Attax, wydanych przez Topps. Uwaga, uruchamiamy maszynę losującą. Pomieszam i wyciągam jedną karteczkę, może tą z dołu. O, mamy. I mamy zwycięzcę.
5 saszetek dostaje Cavani JR. Prosiłbym Cię, żebyś napisał do mnie PW, napisał, że wylosowałem właśnie Ciebie i podał adres, na który mam przesłać 5 saszetek z serii Match Attax. Przypominam, że trwa weekend z kartami Match Attax. W tym celu wziąłem sobie takiego troszeczkę rozwalonego boksa. Zaraz się przemieścimy w inne miejsce, zrobimy unboxing tych saszetek. Jeszcze nie wiem, czego będziemy szukali, ale mam nadzieję, że to znajdziemy. Także jeszcze raz pozdrawiam Was z pięknego, malowniczego miejsca niedaleko Borów Tucholskich. Gdzieś, gdzie kiedyś był piękny ośrodek letniskowy, a w tej chwili jeszcze może rzut na kamerę, na maszynę losującą, a w tej chwili stoi to wszystko puste. Pozdrawiam Was, szalony kolekcjoner, cześć.